Witam Was bardzo serdecznie na tym kanale.
Z madryckiego Estadio Metropolitano witają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Kolejny odcineczek, tym razem odcinek z FIFA 22 z finałów Ligi Mistrzów.
Na co dzień na tym obiekcie swoje mecze rozgrywa stołeczna Atletico.
Real kontra Liverpool.
Dzisiaj jednak gości on wyjątkowe wydarzenie.
To już było parę miesięcy temu, ale postanowiłem, że nagram taki mecz, tylko że w FIFA.
Finał UEFA Champions League. Najważniejsze spotkanie w europejskim futbolu klubowym.
Pamiętajcie o subiku i o łapce w górę. I co?
Oby dzisiejsi rywale zaprezentowali się stosownie do rangi wydarzenia.
Chyba możemy lecieć grać.
Wielomilionową publiczność. Spotykają się tu współcześni gladiatorzy, a wyniki i nierzadko przebieg tych spotkań są pamiętane przez długie lata.
A więc tak, dobra, mecz się już zaczął. Musimy grać na pewno rozważnie, bo to nie ma żartów, to jest zawodowiec i już faul.
Czy i dzisiejszy finał będzie taką wielką historią? Na to liczę. Czekamy na walkę, na gole, na charakterystyczne przez lata pamiętane piękne chwile.
Tylko upomnienie dla Aleksandra. Ładnie teraz rozgrywają.
Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
Bardzo ładnie. Cross.
To prawda, ale każdy taki kolejny...
Wycofanie. Strzał. Nie ma.
Jest gol!
Jest gol! Jest już pierwsza bramka.
1-0 Real Madryt!
Toni Kroos pięknie się spisał.
Pierwsza bramka w tym finale UEFA Champions League.
Pomijam oczywiście, nie chcę się oglądać powtórek, ale jest już pierwsza bramka.
Królewscy prowadzą, ale to nie koniec.
Bramka. No, możecie napisać, za kim jesteście, oczywiście ja tam szanuję, ale każdych.
No to mamy 1-0.
Ale osobiście ja najbardziej lubię Real Madryt.
Z autu teraz Real.
O, tutaj groźny trochę.
Militao. Valverde.
O, spalony ewidentnie. Nawet nie spalony, bo mnie wypchnął.
Źle teraz Benzema. Traci piłkę na rzecz rywala.
Niestety. Ten Mane. Mane do Bayernu przeszedł teraz.
Thiago ma teraz piłkę. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę.
Niedawno. Dobrze tutaj. O!
Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka.
Jak wjechał we mnie tutaj.
Bez problemu sobie radzi.
Kurde, nie wiem gdzie podać, okej, podałem. Ładnie tutaj klepka.
Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej.
Myślę, że zawiniemy go. Dokładnie tak. Nie do tyłu, gdzie ty podajesz?
Casemiro.
Cross!
Strzela teraz. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień.
Aj! Chciałem strzelić techniczny, ale dobra, nie wyszło. Alisson już Alaba teraz.
Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej.
I niestety nie wyszło to tak jak powinno.
Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
No nie wiem gdzie podać, nie mam pomysłu.
Dani Carvajal. Casemiro. Podanie zatrzymane przez Dawida Alabę.
Tutaj tak w te uliczki to się nie da, tak nie lubię grać tak wąsko.
Dobrze to przeczytał.
Oj, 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 nie ma na tyłu, nie ma nawet tego w prawym górnym rogu, że przywilej czy coś.
I Fabinho. Mane. I piłka do Robertsona.
Trochę śmieszne. Przewrócił mnie tutaj Mane, dlaczego?
Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Szansa na remis. I tak, tak jest!
Jezu, Courtois wylew, rzuca się w bramkę zamiast...
Proszę Państwa! Mamy wyrównanie, a już się wydawało, że mogą się tutaj nie podnieść.
Tak, no nie wiem.
No, Tomku, wystarczy spojrzeć na radość i ulgę na twarzach kibiców.
Wiem, że mnie rozklepali w ogóle, ale to było głupie trochę.
Mecz znów otwarty.
Co jest?
Cóż za interwencja Thiago Alcantary.
Tu się nie da zrobić żadnej akcji.
Ech.
Jordan Henderson.
Ogólnie nie lubię meczy takich,
Henderson.
ale stwierdziłem, że sobie zagram w FIFA jednak, bo czemu by nie? Faul!
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki.
Żółta kartka jeszcze, nie wiem za co nawet.
Casemiro. Oj, ależ teraz nie trafił.
Jezu, przeszło przez wszystkich, na całe szczęście.
Koszmarne pudło z tego wyszło.
Van Dijk wysoki, no ale obrońca to co można się spodziewać.
Niby miał niezłą okazję, obrońca jednak cały czas, Jacku, starał mu się przeszkadzać.
I zrobił to całkiem skutecznie, bo ten strzał nie miał szans wpaść do siatki.
Okej, ładnie teraz. Luka Modric. Dlaczego oni sobie taką piłkę wypuszczają?
Naprawdę udana interwencja.
Nigdy tego nie zrozumiem. Bez sensu, jak debile.
Atak The Reds. Przesuwają się pod bramkę.
Weźcie go tam, no ja.
Znakomicie przecięte dośrodkowanie od razu.
Ładnie teraz.
Pochwały trenera i kolegów z drużyny.
Pięknie. Do Modricia, Modric!
Piłkę ma teraz Modric.
Modric!
Czy wykorzystają okazję?
Modric! Modric! Beno, co to jest?
Nadal coś z tego może być. Ależ była okazja, ale nad wszystkim czuwał obrońca.
Ja pierdzielę, nie? Nie dokończyłem tamtego, bo nie wolno tak mówić. Ale no co to jest za gra?
Nieskuteczna próba utrzymania piłki.
To jest niemożliwe, nie?
Uderza Kroos.
No to co ten bramkarz robi?
Obronił, ale piłka w grze.
To jest jakiś nienormalny. No to dobry.
Najprościej teraz jak się da, byle dalej.
Go usunąć. Też nie wiem, niby tutaj mają te overale, ale dla mnie to bez różnicy.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy.
Kto jaki overall ma i tak każdy jest taki sam dobry akurat z bramkarzy.
Benzema, czy zdoła to strzelić?
To jest bez sensu. Bo Courtois jest lepszy niż Alisson i w prawdziwym życiu też.
Sadio Mane. Mocne, czyste wejście.
A jednak gra gorzej w FIFA.
I teraz strata Realu.
Jezus. Tak, co tu się dzieje?
Piłka teraz u Salaha.
Jak dobrze, że to nie był faul. Piękne podanie do Viniciusa, który jest bardzo szybkim zawodnikiem.
Powinien do tego dojść.
Cofnę go i nie cofnę go.
Ależ atak teraz na piłkę.
Dobra.
I Fabinho.
To już spalona sytuacja.
Trent Alexander-Arnold.
Jezu. No.
Henderson.
Pcham ich tutaj, no bo chcę Casemiro, nie?
Skrupulatnie, cierpliwie budują atak.
To jest ryzykowne, jak zrobię. Z barka tylko wjechałem.
No i strata. Cały misterny plan bierze w łeb. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie. Udana interwencja.
Uratowana sytuacja.
Tu już było naprawdę groźnie.
Weź, ja to cofam. Wybij to. Okej. Teraz jeszcze na spokojnie. Jezu, nie, źle?
Toni Kroos.
No źle, no ten...
Strata, muszą bardziej szanować piłkę.
Nie wiem. Real jest jakiś słaby w tej FIFA, nie?
Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg.
Nie!
Postawił na siłę przy tym strzale.
Będzie chyba bramkarza.
I to się nie opłaciło. Z takiej odległości powinien uderzać technicznie.
Dokładnie. Ogólnie ciężko mi się gra z tymi tutaj ludźmi, no bo oni są mega dobrzy jednak.
Brakuje sytuacji w wykonaniu tej drużyny, a to ma przełożenie na całą resztę. Nawet ich kibice są poirytowani i coraz wyraźniej dają o tym znać.
Vinicius, no czemu ty to tak sobie wypuszczasz? Ty jesteś jakiś głupi?
A moim zdaniem wystarczyłoby szybsze operowanie piłką i odważniejsze wykorzystanie skrzydeł.
Dlaczego oni sobie tak tą piłkę wypuszczają? Tego nie zrozumiem. Zamiast normalnie sobie grać.
Próba odbioru i przerwany atak.
Ładnie teraz. Okej, ślizg mi zrobił.
Modric.
Modric przejdę przez to.
Czy wykorzysta tę okazję? Obrona, ale piłka w grze.
Jest gol.
Tak, bramka!
2-1. 45. minuta już, więc pod koniec tej pierwszej połowy, jak zazwyczaj w doliczonym czasie, czy pod koniec czegokolwiek, Real strzela gola.
Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. Liverpool w sytuacji nie do pozazdroszczenia.
Więc okej.
Tylko minuta dodatkowego czasu.
Teraz tylko po prostu, żeby tutaj nie mieć już, żeby nie tracić bramek. O!
Ciągle Benzema, czyżby miał wtargnąć w pole karne?
Benzema! Karim! Benzema!
Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
Jest! Jeszcze 3-1! Piękna bramka Karima Benzemy.
Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Coś niesamowitego teraz zrobił. No, czy to będzie na powtórce widoczne, jak on tutaj ich obrócił?
Spójrzmy teraz na to trafienie.
No, połowa tylko tego, ale zobaczmy.
Znakomity timing. Jedna drużyna zejdzie na przerwę ze zwieszonymi głowami.
I ta bramka jeszcze piękna. Dobra, jest już druga połowa spotkania.
Zaczynamy drugą połowę wielkiego finału UEFA Champions League.
Generalnie ten film będzie trwał około 20 minut, tak myślę.
Coraz bliżej chwili, gdy poznamy triumfatorów tego sezonu.
Więc trochę śmiesznie.
Mane.
Okej, ładnie teraz odebrana piłka przez Karnawala.
Udane wejście, akcja przerwana.
Jak grałem nim ostatnio, to dostał czerwoną kartkę.
Toni Kroos.
Ale to nieważne.
Benzema. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę.
Toni Kroos! Pięknie!
Oj, ależ piękna podcinka!
4-1!
Piękna bramka, doskonała technika, idealne wykorzystanie sytuacji.
Miażdżymy właśnie Liverpool, wszyscy kibice Liverpoolu są śmierzeni. Nie no, oczywiście żartuję, bo każdy za kim chce.
Wielkie, wielkie brawa!
Ja jestem akurat za Realem albo Bayernem. Moje dwa ulubione kluby. Możecie napisać, co sądzicie o tym, że Mane przeszedł do Bayernu, a Lewandowski, że do Barcy.
Gramy dalej, choć przy tak jednostronnym wyniku, szczerze mówiąc, wielkich emocji już nie ma.
Bardzo mnie ciekawi, co o tym sądzicie.
Virgil van Dijk.
A ja tak teraz... O, pięknie odebrana.
Udane wejście w przeciwnika.
No co tu się dzieje dzisiaj? No pięknie odebrane te piłki są. Nawet nie wiem, czy słyszycie grę w sumie, ale chyba słyszycie grę. Dobra, lecę tutaj. Do Van Dijk'a podanie piłki.
Matip.
Okej. Krosik. To bo... Ole mnie...
Rzut wolny dla Realu Madryt.
Zjechał.
Dobra.
Piłka znajduje teraz Benzemę.
Dobra. Dobra.
Ależ teraz piękne zagranie na dobieg.
Dobra, Vinicius Junior!
Co teraz zrobił Alisson?
Niestety Alisson obronił.
Jak doszedł do tej piłki? To niesamowite! A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Alaba dość wysoko zagrywa i Vinicius.
No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
No nie, był to bardzo wymagający strzał, ale jednak musiał rzucić ten
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Alisson. Jaki jest wasz ulubiony piłkarz, też napiszcie w komentarzach.
I Fabinho. Andy Robertson.
Mój ulubiony piłkarz to Cristiano Ronaldo.
Diogo Jota.
Chyba.
Sadio Mane.
No, na pewno. Bo jednak dobry jest dobry.
Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce.
No ja rozumiem, że ma słabszy sezon czy coś, ale nie bez przesady. I tak jest
O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem, świetny odbiór.
dobry. W sensie mi chodzi o all time, nie?
Ostatnie pół godziny gry przed nami. I ruszają z kontrą, będzie ciekawie.
Ładnie teraz go...
Wrzuca piłkę w pole karne.
Si. Nie, nie, nie.
Niepewnie teraz to zagrywa, chyba chciał to wybić daleko.
Dobra, to na pewno nie będę... No właśnie. Będę miał piłkę.
I z piłką u nogi teraz Kroos. Dobrze obroniony strzał.
Jaki piękny strzał i nad głowami tutaj. Ale niestety, no zauważyliśmy, że
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. W okolice jedenastki teraz wrzuca.
ładnie, ale nie.
Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego.
Ale strzał!
Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak.
Ale się rzuci teraz bramkarz, to jest rzut rożny. Ale strzał naprawdę dobry. I...
Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji.
Widział? Nie, nie, nie. Teraz... Czy... A, myślałem, że poda tam do przodu i przetnę to podanie.
Matip i Fabinho.
A, ale ładnie teraz, Mane.
Ależ technika, znakomicie opanowuje tę piłkę.
I teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ach, Salah się zaplątał.
Piłka wprost pod nogi przeciwnika.
Piękne podanie.
Teraz okazja przed nim. O, wspaniałe wykończenie teraz, proszę Państwa.
Jest! Lobikiem Vinicius 5-1. Szczerze, niby fajnie, że wygram 5-1, ale nie jest to w ogóle emocjonujące, skoro i tak Liverpool tutaj no miażdży ich, tyle można powiedzieć.
Z takiej odległości czasem kusi, żeby wykończyć na siłę. A tu śliczna podcinka i gol. W tablicy wyników 5-1.
Grałem mecz rozgrzewkowy, to było git. Teraz też musiało być dobrze.
Dobrze, Luka Modric odbiera teraz piłkę.
Dobra, ładne. Okej.
Kroos.
Opanowana sytuacja.
Vinicius.
Dobra.
Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej.
Ładne podanie, strzał główką.
Piłka po tym strzale głową powinna przynajmniej trafić w bramkę.
Daleko, daleko. Kilometr od bramki.
Nie po to godzinami trenuje się takie rzeczy na treningach, żeby potem tak kiksować.
Vinicius Junior, bardzo dobry zawodnik. Ja lubię też Viniciusa, na pewno.
Mo Salah.
Ślizg? Czy coś? O nie.
Milner.
Dobra, chyba robią mi dobrą akcję.
Bierze teraz na siebie ciężar gry.
Chyba na pewno. Ładnie mi tu przeszedł teraz.
Salah uderza!
Spokojnie.
Zablokowany ten strzał.
Mane, co ty robisz?
Real Madryt dostaje rzut wolny.
I nawet faul. Chyba faul. Ładnie teraz. Pięknie do Luka Modric.
Został nam jeszcze kwadrans. Uwolnił się spod krycia.
Skoro tak tyle wygrywam, to spróbuję kiwnąć sobie bramkarza.
Okazja! Dalej jest ciekawie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Ajaj. Nie wyszło. Jak będę miał takie sytuacje, będę kiwał tego bramkarza, bo ja chcę sobie zobaczyć, czy da radę. A zresztą mam już tak tutaj.
A teraz będzie dobra okazja. Wciąż muszą uważać. Mamy karnego.
Rzut karny.
Sędzia bez wahania wskazuje na 11 metr.
Ewidentnie mamy rzut karny. Kto to strzela? Karim Benzema. Strzelimy sobie tutaj, nie będziemy kombinować i jest pięknie.
Ruszył już Benzema. I gol! Pewny strzał!
I 6-1, 80 minuta dopiero co się rozpoczęła i już jest 6-1.
Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Pięknie się gra. W ogóle wracając do tematu, ile będzie trwał filmik, to no...
Gramy dalej, choć przy tak jednostronnym wyniku, szczerze mówiąc, wielkich emocji już nie ma.
Myślę, że to będzie około 20 minut. Oj, czerwona kartka.
Nie powinien sobie pozwalać na takie wejścia, przecież ma już na koncie żółtą kartkę.
Nie. Dobra, na szczęście nie. No ja w sumie to był tak bardziej z bara, więc nie wiem, czemu by miała być czerwona, ale tak powiedziałem.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Okej, próbujemy kiwnąć tego bramkarza szczerze. Szczerze.
Muszą szybko wracać do obrony. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło.
I strzał.
Gol!
Pięknie Vinicius Junior.
Niezwykła sytuacja!
Kolejna bramka w tym meczu i 7-1.
Naprawdę tutaj nie musiała wcale paść bramka.
Oczywiście pięknie gramy. I wygrywamy, wiadomo.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
No bo jak będzie inaczej. I ślizg! Okej, nie musiałem nic kombinować nawet.
Z autu teraz Real.
Sam mi oddał piłkę. I teraz ładnie do zawodnika z numerem 8.
Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Uwaga, Kroos, będzie groźnie. Piłka dalej w grze. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Mamy bramkę!
I gol, kolejna bramka.
Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów.
Chyba następnym razem zagram na trybie klasa światowa, bo na tym zawodowcu nie ma co. Będzie kolejna minuta, ostatnia minuta już meczu. No i strzelam chociaż jedną bramkę jeszcze, ale chyba 8-2, żeby nie było tak jednostronnie.
Oxlade-Chamberlain.
No co, zostali zmiażdżeni, no tak jakby wygrali 7-7-0, można by powiedzieć.
Sadio Mane. Alex Oxlade-Chamberlain.
Ale jest 8-1, no to tak można powiedzieć.
Ładnie, za plecy obrońców.
Oj, będzie faul ewidentnie.
No to jednak zdecydowanie było przekroczenie przepisów, a nie wiem nawet, czy nie na żółtą kartkę.
Żółta kartka, ale on się nawet nie przewrócił. Trochę dziwna sytuacja.
Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Dobra, idę tutaj na pewno.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Strzał z wolnego w mur.
Nie, podnoś się.
Salah przed szansą.
Nie trafił w bramkę.
Próbował sprytnie, technicznie, ale zupełnie teraz nie wyszło mu to uderzenie.
Salah.
Do celu było naprawdę blisko.
Dobra, wybijam tą piłkę bardzo daleko.
Powinien chociaż skierować tę piłkę w światło bramki.
Dawaj!
Zmarnowana szansa.
Valverde!
Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry.
O ja, Valverde nie dał rady. Nie wytrzymał presji. A może pojawi się coś z Fortnite'a? A może nie?
Sadio Mane. Firmino. Koniec! Piłkarski sezon w Europie można uznać za zakończony.
I jest wygrana dla Realu Madryt.
Real sięga po kolejne
Nie pokazałem, zapomniałem, nie pominąłem, nie zapomniałem pokazać, jak trzymają puchar, ale wygrana jest finał USC, Usyly, nie wiem, jak to się mówi, ale Liga Mistrzów tak czy siak. Fajnie, super, myślę, że się podobało. Dziękuję i pa pa, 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 pa.